Złowieszczo ten budynek wygląda, jakby to była jakaś loża szatanistów. Wieś Łochowo. Na trasie Bydgoszcz-Nakło przez Potulice. Stamtąd przyjechałem i zmierzam w kierunku wsi Gorzeń. W tym kierunku na Potulice. Ładny pieniek. No a tu w Gorzeniu mamy hodowlę koni. Koniki sobie chodzą i pasą. Ładne miejsce. W Gorzeniu odbiłem w prawo na Ślesin i dojechałem do mostu nad kanałem bydgoskim. To jest ten kanał. Od zachodu droga na Ślesin i kanał prowadzi do Bydgoszczy. Niesamowita praca musiała być tutaj wykonana przy jego budowie. No to dojechałem do Ślesina. Po prawej ładny kościół drewniany. Proszę bardzo. Fajne miejsce. Jest klimacik w każdym bądź razie. Jest klimacik, ale my jedziemy dalej. Minikowo, czy jak to tam się nazywa. Jechałem do Ślesina od, od strony Gorzenia. Wcześniej Łochowo, Łochowice, Lisi Ogon. Droga podrzędna, a włodarze tamtejszych miejscowości postarali się o ładną ścieżkę rowerową. Praktycznie wyjeżdżałem z Bydgoszczy poprzez Lisi Ogon aż do Gorzenia jechałem świetną ścieżką rowerową. A tutaj jest krajowa dziesiątka. Zero pobocza, żadnej ścieżki rowerowej. Jak tutaj jechać? Ludzie jeżdżą jak wariaci. Nie wiem, czy warto do tego Minikowa, jak, to się, jak się to tam ta wioska nazywa, jechać. Po kawałek sera i słoiczek miodu ryzykują życie. Chyba jednak zawrócę. Złocą się pola rzepaku, ależ pięknie to wygląda. Pięknie.
Ale ludzie jeżdżą tutaj jak wariaci. No dobrze, dojechałem wreszcie do tego Minikowa, ryzykując własnym życiem. Masę ludzi tutaj jest. Masę ludzi. Coroczne targi w Minikowie. Prawdziwe szaleństwo. Ale tutaj jest ludzi. Znacznie większa impreza niż ta, w której byłem w, we wrześniu zesz- zeszłego roku w Strzelcach Dolnych. Masakra jakaś. No, wyszedłem już z tego targu. Wyjeżdżam powoli z Minikowa. Kierunek na Ślesin, później yy, na południe. Tam, gdzie są te biedniejsze z wyglądu wioski, ale a które mają ścieżki rowerowe. I praktycznie ścieżkami rowerowymi do samej Bydgoszczy. Tu zobaczcie, jak tutaj pięknie rzepak kwitnie i pachnie. Niesamowity zapach. Dojechałem do wsi Gorzeń. Yy, Kupiłem na tych targach dwa słoiki miodu. Każdy po trzydzieści kilka złotych. W sumie wyjdzie dzisiaj ponad sześćdziesiąt kilometrów, by kupić dwa słoiki miodu. No nie wiem, jak to, jak to ocenić, ale fantazja ułańska. Witek, a mogłeś mi ten miód kupić?
Jestem już w Lisim Ogonie. Taka miejscowość pod Bydgoszczą. Kanał Bydgoski już był, a to jest kanał Notecki. Pięknie jak w bajce. Wyprawa po miód zakończona. Dwa słoiki kupione. Wyszło sześćdziesiąt siedem kilometrów trasy. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.